Witam Państwa serdecznie. Mglisty środowy poranek. Jesteśmy w okolicach Nowego Batorowa i proszę zobaczyć, taka dosyć ciekawa sytuacja. Przy nabrzeżu stoją zacumowane dwie szalandy, w 100% już załadowane urobkiem. Proszę zobaczyć, jak to wygląda z bardzo bliska. Jest to świetna okazja, żeby Państwu pokazać, jak właśnie wyglądają te szalandy już po załadunku, jak wygląda ten urobek, który tutaj powstaje podczas tych prac na rzece Elbląg. Także zapraszam Państwa serdecznie na naszą relację. Z jakichś powodów te dwie szalandy nie wypłynęły na Wyspę Estyjską. Wiatr dzisiaj nie jest zbyt silny, także nie ma tutaj znaczenia właśnie pogoda. Mgła raczej też nie ma znaczenia. Natomiast tutaj transport tego urobku jest wstrzymywany przy takiej bardzo kiepskiej pogodzie, jak jest silniejszy wiatr. Natomiast jeśli chodzi o szalandy, to one są w dużo większym stopniu odporne właśnie na brzydką pogodę. Konkretnie mogą pływać nawet przy większym falowaniu, w przeciwieństwie, szanowni Państwo, do barek, bo tutaj wiadomo, że jak barki płyną pchane przez pchacza, to wtedy przy takiej gorszej pogodzie no taki transport nie może się odbywać. Natomiast tutaj, szanowni Państwo, dosyć ciekawa sytuacja, tak jak mówiłem, dwie szalandy załadowane urobkiem w takim bardzo dużym stopniu. Ja jeszcze podejdę bliżej tutaj prawej strony, żeby Państwu pokazać, jak właśnie te szalandy załadowane urobkiem wyglądają, bo jest to świetna okazja, żeby z bardzo bliska pokazać właśnie, jak to wygląda. Proszę zobaczyć. Dosyć dużo tego urobku, jakieś tam deski, jakiś kamień widzę po lewej stronie. Oczywiście będzie dzisiaj jeszcze też nasza taka dłuższa relacja z drona i postaramy się Państwu pokazać, jak wyglądają prace również na innych tutaj odcinkach. Z tego, co widzieliśmy, na razie tutaj te prace dopiero się rozpoczną, nic tutaj się nie działo jeszcze z rana, ale być może sytuacja się zmieni i wtedy postaramy się Państwu pokazać, co ciekawego dzieje się w Nowakowie w ten mglisty, środowy poranek. Także zapraszam Państwa serdecznie do obejrzenia tej naszej dzisiejszej relacji dotyczącej właśnie tych szaland jeszcze z drona. Pozdrawiam Państwa serdecznie i zachęcam do obejrzenia również późniejszych naszych relacji tutaj z Nowakowa i okolic. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.